Kolejne znaleziska na terenie byłego niemieckiego obozu pracy przymusowej w Pustkowie. Tym razem w czasie prowadzonych prac archeologicznych zespół poszukiwaczy wykopał zwoje drutu kolczastego. Jak podkreśla Marian Matkowski, prace idą pełną parą dzięki pomocy osadzonych z dębickiego Zakładu Karnego.
To dzięki tym osobom jesteśmy w stanie przeprowadzić w miarę sprawnie. Natomiast no, z każdą, że tak powiem, łopatą, z każdym sztychem no, pokazują się artefakty z tamtych czasów. Już w tej chwili mamy kolejne części, to bardzo duże, drutu kolczastego z obozu. To jest cały zwój, który chcemy jeszcze teraz na wiosnę wydobyć.
Jak pokazują prace archeologiczne, pustkowska ziemia skrywa wiele ciekawych przedmiotów.
Znajdujemy z jednej strony rzeczy po więźniach, są to, tak jak wspomniałem, rzeczy codziennego użytku, przedmioty osobiste, ale również elementy wyposażenia wojskowego, tak żołnierzy niemieckich, różnego rodzaju sprzączki, klamry, manierki, menażki, podobnie po jeńcach sowieckich z Armii Czerwonej. Oprócz tego różnego rodzaju elementy, mówię, takiej domowej kuchni, typu garnki, garnuszki, garneczki, elementy szklane. Oczywiście też pojawiały się nam tutaj buty, guziki, sprzączki, także cała masa, masa drobiazgów, które każdego dnia prac na stanowisku archeologicznym wychodzą nam na wierzch.
Znaleziska pozwolą nam, jeżeli będą prowadzone bardziej dokładne badania już gabinetowe, poznać ewentualnie personalia osób, które były tutaj osadzone. Jeżeli te indywidualne przedmioty, które były drapane właśnie z imien- prawdopodobnie z imieniami, nazwiskami, czy zostaną przeprowadzone badania w związku z wyznaczeniem, odnalezieniem imion i nazwisk, które mogły się znajdować na tych przedmiotach, to później możemy dotrzeć do rodziny i to jest najistotniejsze, bo wtedy możemy też się dowiedzieć, czy osoba, do której ten przedmiot należał, przeżyła ten obóz, czy nie. I wtedy można dotrzeć do kolejnych historii tak naprawdę o tym obozie, bo to jest kluczowe.
Zabezpieczone obiekty po wykonaniu niezbędnych prac konserwatorskich zostaną wystawione w ekspozycji historyczno-dydaktycznej przy Górze Śmierci. Prace archeologiczne realizowane są dzięki dotacji z gminy Dębica.